Szefie, a czy nasze produkty są w ogóle bezpieczne?
Prawo dla Biznesu. Podcast skierowany do wszystkich przedsiębiorców, którzy prowadząc firmę chcą w łatwy sposób zrozumieć zasady działania prawa w biznesie.
Cześć, z tej strony Piotr Kantorowski, a to kolejny odcinek podcastu Prawo dla Biznesu. Dzisiaj poruszę temat zmian, które już niebawem wchodzą i to nie tylko w e-commerce, ale w ogóle i najbardziej ogólnie jak to tylko możliwe. Mianowicie zmian związanych z ogólnym bezpieczeństwem produktów, które wchodzą do porządku prawnego i to tak szerokim łukiem, bo w ramach całej Unii i to jako rozporządzenie, a nie jako dyrektywa, chociaż na polskie przepisy też czekamy na dzień, kiedy nagrywam ten podcast, ponieważ nagrywam z wyprzedzeniem, to pytaniem otwartym jest zawsze, jak będzie na dzień, kiedy go słuchasz lub możesz słuchać. W każdym razie myślę, że przepisy, które są projektowane, no nie ulegną jakiejś obszernej zmianie między projektem ustawy a tym, co zostanie wdrożone. Ale zacznijmy po kolei. O co tak naprawdę chodzi? No chodzi o to, że Unii Europejskiej zależy na tym, żeby produkty, które można w jej ramach Unii Europejskiej nabyć, były bezpieczne dla użytkowników i żeby użytkownicy wiedzieli, mówiąc krótko, jakie potencjalne ryzyka wiążą się z wykorzystywaniem danego produktu. No, jak wiadomo, nożem można ukroić chleb lub bułkę, ale można też zrobić komuś lub sobie krzywdę. Więc mówiąc najkrócej, niektóre produkty z założenia muszą być w ten czy w inny sposób, nie zawsze w każdym możliwym wariancie bezpieczne, ale ważnym jest, żeby użytkownik miał świadomość tego, jak użyć produktu, żeby on był bezpieczny. Myślę, że Unia Europejska wcale nie popada w takie skrajności, jakie słyszy się niekiedy o Stanach Zjednoczonych, że w instrukcji obsługi pralki musi być wskazane, że nie można w niej prać zwierząt lub niemowląt, chociaż tylko o kejsie ze zwierzętami słyszałem. No, współczuję temu psu, nawet jeżeli uważacie, że zwierzęta nie myślą, to na pewno cierpią, więc pies, który został wyprany w pralce, która nie miała napisanej takiej wyraźnej instrukcji, że tego robić nie można, no na pewno nacierpiał się przez, nie wiem, czy pazerność, czy głupotę właściciela. No ale to nie o tym, więc wrócę do wątku głównego. Na terenie Unii Europejskiej zaczyna z dniem 13 grudnia obowiązywać nowe rozporządzenie o ogólnym bezpieczeństwie produktów. GPSR to skrót, którego powinniście szukać, jeżeli nie chcecie wpisywać po polsku i długą nazwą. W każdym razie nie będzie to rewolucja, ale należy przygotować siebie do tego rozporządzenia, siebie jako firmę. I należy dokonać pewne określone i bardzo precyzyjne zmiany, jeżeli chodzi o sposób funkcjonowania e-commerce'u, bo bez tego będziecie sprzeczni z przepisami, a tu warto wiedzieć, chociaż tu wspomniane jeszcze polskie przepisy na dzień, kiedy wam to mówię, nie obowiązują, natomiast jakby to ująć najprościej, no pewnie nie będą to różne uprawnienia po stronie organów niż teraz są projektowane. No, co zmieni się od strony kontroli zgodności waszych działań z prawem? Możliwość prowadzenia kontroli zdalnych dla produktów oferowanych do sprzedaży na odległość. To jest jedna nowość. Zakupy kontrolowane to jest druga nowość i to myślę, że jest istotna zmiana. Rozszerzenie kompetencji organów nadzoru w zakresie prowadzenia kontroli bezpieczeństwa produktów to jest kolejna nowość. No i oczywiście kary, kary, jeszcze raz kary. No wiadomo, jestem prawnikiem, więc muszę wam troszeczkę powiedzieć o tych karach. Będą to zarówno kary od UOKiK-u, jak i od inspekcji handlowej. Jeżeli chodzi o inspekcję handlową, to przymiarki są do kar idących w kierunku 40, znaczy do 40 tysięcy złotych. Natomiast jeżeli chodzi o kary UOKiK-u, to mają one być w przedziale do miliona złotych. Więc myślę, że warto pamiętać o tych kilku prostych trikach. Ale kogo tak naprawdę dotyczy rozporządzenie? Rozporządzenie dotyczy tych, którzy oferują produkty i to jakby w dowolnym etapie łańcuszka dostawy. Zarówno producenci są objęci, importerzy, sprzedawcy, ale też platformy, które zapewniają możliwość sprzedaży, no czyli marketplace'y. Do tego jeszcze są ustanowieni przedstawiciele do sprzedawców, dla sprzedawców, którzy nie mają siedziby na obszarze Unii Europejskiej, więc ten zakres jest bardzo szeroki. Nie chcę Wam w tym momencie opowiadać jakoś bardzo szczegółowo, kto ma jakie obowiązki, natomiast mówiąc krótko, powinny być na produktach napisane dokładnie kwestie związane z ich bezpiecznym wykorzystaniem i tak samo powinno być to też ujęte w ofertach sprzedaży online. Co więcej, z takich ogólnych informacji sprawa będzie wyglądała w ten sposób, że jeżeli sprzedajecie produkty, to powinniście sprawdzić, czy w dotychczasowym łańcuszku dostaw wszyscy wywiązali się ze swoich obowiązków i czy produkt posiada wszystkie elementy, które zgodnie z rozporządzeniem o ogólnym bezpieczeństwie produktów są wymagane. Podkreślę też może i to, że jeżeli sprzedajecie przez platformy, bo tam często pojawiają się zupełnie nie wiedzieć czemu jakieś rzeczy z poza Unii Europejskiej, które niekoniecznie są najbardziej zgodne z naszymi przepisami, no to platformy będą uprawnione do tego, żeby wam taką aukcję, mówię aukcję, być może to jest oferta sprzedaży, żeby wam taką ofertę zdjąć, usunąć ją po prostu jako niezgodną z przepisami. Więc zmiany są duże. Już nie wspominając o tym, że jeżeli tam dochodzi do naruszenia przy takich ofertach praw własności intelektualnej, choćby w kontekście sprzedawania podróbek, to też mają i prawo i obowiązek wręcz takie oferty zdjąć te nasze platformy do handlu online. Więc będą, myślę, takie realne zmiany, jeżeli chodzi o funkcjonowanie rynku. Chciałem się skupić w szczególności na tym, jak będą się tutaj przedstawiały nowe obowiązki e-commerce, ale jeszcze wrócę do tego, czego dotyczy rozporządzenie. Powiedziałem, że sprzedaży produktów, natomiast warto wiedzieć, że za produkty będzie uznawało się także usługi, jeżeli ich elementem jest właśnie produkt objęty rozporządzeniem. Rozporządzenie dotyczy tylko sprzedaży Na rzecz konsumentów. I tu jeszcze jest jedna ważna rzecz. W kilku przypadkach, to znaczy co do pewnych produktów, będzie sytuacja tego rodzaju, że mówiąc najprościej, są jeszcze odrębne przepisy, które pewne kwestie regulują nieco inaczej. Odnośnie tego nieco inaczej warto wiedzieć, że te odrębności powinny być uwzględnione i te ustawy szczególne powinny też, a może nie wiem czy też, czy przede wszystkim, czy po prostu powinny zostać ujęte, jeżeli chodzi o sposób oferowania produktów do sprzedaży. Ale w pozostałym zakresie, tak jak wskazuje nazwa rozporządzenie o ogólnym bezpieczeństwie produktów, w pozostałym zakresie, w zakresie nieuregulowanym będzie tutaj miało zastosowanie rozporządzenie o ogólnym bezpieczeństwie produktów. Tak, to są wyłączenia, natomiast rozporządzenie zawiera jeszcze pewne kwestie związane z wyłączeniami. No, nie stosuje się jej na przykład do antyków, nie stosuje się do przewozów, więc to zostawmy, bo odsyłam Was na prawodlabiznesu.eu, znajdziecie na ten temat artykuł, tam jest to wszystko przedstawione. Natomiast co musicie zmienić, jeżeli sprzedajecie na swoim e-commerce i sprzedajecie online? No otóż jest kilka kwestii, które ustawa nakazuje Wam wprowadzić. No i na nich chciałem się dzisiaj skupić. Po pierwsze, jesteście zobowiązani do jasnego zakomunikowania, kto jest producentem lub importerem, jeżeli sprzedajecie jakikolwiek produkt objęty rozporządzeniem. Co więcej, jeżeli producent jest spoza UE, konieczne jest również wskazanie osoby odpowiedzialnej na terenie Unii Europejskiej. Identyfikacja produktu. Oferta musi zawierać informacje pozwalające zidentyfikować produkt, takie jak obraz, rodzaj i inne identyfikatory niezbędne do jego identyfikacji. Ostrzeżenia i informacje o bezpieczeństwie, to myślę jest kluczowe. Sprzedawca powinien zapewnić dostępność wszystkich ostrzeżeń lub informacji dotyczących bezpieczeństwa w języku zrozumiałym dla konsumentów. No jeżeli sprzedajecie w Polsce, no to będzie polski, natomiast jeżeli sprzedajecie także poza Polską, to tutaj trzeba oczywiście dorzucić informacje w języku, no myślę, że urzędowym takiego państwa, Jeżeli jest ich kilka, to myślę, że jeden będzie wystarczający. Weryfikacja zgodności z wymaganiami bezpieczeństwa. No, może Was to zdziwić, ale sprzedawcy online są odpowiedzialni za upewnienie się, że oferowane produkty spełniają wymogi bezpieczeństwa określone w rozporządzeniu oraz za to, że odmawiają sprzedaży produktów, które nie spełniają tych wymogów. Rozpatrywanie potencjalnych zagrożeń to kolejny obowiązek. W przypadku wykrycia zagrożeń związanych z produktem sprzedawca powinien informować o tym producentów, importerów oraz odpowiednie organy nadzoru rynku, więc to też jest nowy obowiązek. Zarządzanie reklamacjami i dokumentacją. Sprzedawca musi zapewnić dostępność odpowiedniej dokumentacji technicznej dla produktów oraz prowadzić wewnętrzny rejestr reklamacji dotyczących bezpieczeństwa produktów. To też jest nowy obowiązek, który się na sprzedawców nakłada. Dostosowanie interfejsu sklepu internetowego i tu pozwolę sobie na małą dygresję. Prędzej niż później pojawi się też podcast, a jest już artykuł na Prawo dla Biznesu EU, gdzie mówię o nowych obowiązkach e-commerce'ów, które dotyczą dostępności stron internetowych. Tu obowiązek trzeba spełnić do czerwca 2025 roku, więc warto, żebyście o tym też nie zapominali. Natomiast wracając do ogólnego bezpieczeństwa produktów, to interfejs powinien być zaprojektowany tak, aby prezentować wszelkie wymagane informacje o produkcie w przejrzysty sposób. No, tu myślę, że kwestia dark patterns i właśnie tej dostępności stron internetowych, to wszystko jakby idzie w tym samym kierunku. No, trzeba informacje przedstawiać w sposób czytelny. Muszą być one łatwo dostępne i zrozumiałe dla konsumentów, więc techniczny język idzie w odstawkę, trzeba być precyzyjnym, ale i zrozumiałym. No i też takim obowiązkiem jest podejmowanie działań naprawczych. Jeżeli stwierdzicie, że produkt może być niebezpieczny, sprzedawca powinien podjąć odpowiednie działania w celu wyjaśnienia całej sytuacji, wycofania takiego produktu. Wspomniałem na początku, że jeżeli chodzi o rozporządzenie o ogólnym bezpieczeństwie produktów, no, zaczyna ono obowiązywać w całej Unii i od 13 grudnia 2024 roku. Sęk w tym, co z tymi produktami, które już są na rynku, czy należy je wszystkie wycofać, czy nie. No tutaj rozporządzenie dość enigmatycznie wskazuje i tu się skłonię ku temu, żeby Wam to przeczytać. Mianowicie w rozporządzeniu jest wskazane, że państwa członkowskie nie utrudniają udostępniania na rynku produktów objętych poprzednią dyrektywą, które są zgodne z obecną dyrektywą i które zostały wprowadzone do obrotu przed dniem 13 grudnia 2024 roku. No, co ciekawe, mowa jest tu o dyrektywie, kiedy jest to rozporządzenie, natomiast nie zmienia tu faktu to niefortunne tłumaczenie, że mówiąc najkrócej, jeżeli macie zgodne z obecnymi wymogami produkty, to mogą one na rynku pozostać, w innym przypadku powinny być wycofane, ewentualnie żeby były wszczęte jakieś działania naprawcze i żeby produkty były zgodne z nowymi przepisami. Kończąc i robiąc małą autopromocyjną wkrętkę, mogę tylko tyle powiedzieć, że jeżeli potrzebujecie pomocy we wdrożeniu, chcecie wiedzieć, co dokładnie trzeba zamieścić na stronie waszych e-commerce'ów, zapraszam do kontaktu, czy przez LinkedIna, czy przez maila. Zgłoście się do nas na prawodlabiznesu.eu, ten mail jest dostępny. No i nie bagatelizowałbym tych kwestii, bo i kary duże, i prawdopodobieństwo tego, że będą kontrole też duże. Tak bym to oceniał. Jedna rzecz, którą chciałem podkreślić, wcale nie uważam, że te zmiany w kontekście e-commerce'u są jakieś ogromne, są to raczej zmiany nieduże, natomiast sama weryfikacja produktów, czy one są bezpieczne, tu jest zdecydowanie więcej zmian, no ale to może niekoniecznie będzie dotyczyło wszystkich tych, którzy z pewnych źródeł <laughs> nabywają produkty, bardziej tych, którzy chcą działać w modelach i różnych dziwnych dropshippingów, ale o tym być może innym razem. A ja Wam za dzisiaj dziękuję. Pozdrawiam, Piotr Kantorowski.